Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z teścikiem petardek od Super Powera, Szakale, pakowane po pięćdziesiąt sztuk, taka wersja made in Italy. Fajnie dosyć wyglądają, siedem i pół grama na całą paczuszkę. Jest to oczywiście emiter dźwięku P pięćdziesiąt myślnik zero osiem zero jeden A D R jeden cztery G. Fajne paczuszki, takie do, do łapy przysłowiowej. Petardki w środku prezentują się następująco. Żółte. Fajne wykonanie dosyć. No tutaj ta zatyczka w środku dosyć głęboko zakopana, więc nie będzie to pewnie jakaś piekielna moc, ale samo, sama jakość wykonania naprawdę bardzo fajna. Widać, że, że, no, że jest to taka jakość europejska już, nie chińska, więc spalimy sobie kilka na luźno, zobaczymy, jak one strzelają. E, jakichś chyba większych testów na garnku nie będziemy robić, bo nie mamy takiego małego, e, więc po prostu na luźno postrzelamy, może jakieś słoneczko, zobaczymy. Lecimy z pierwszą sztuką na luźno. Bo za daleko rzuciłem. O, nawet, nawet, kurczę, myślałem, że to będzie mniejszy paździerz, ale całkiem, całkiem fa-, fajnie strzeliło. Dobra, dwie sztuki na raz. No, powiem wam, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. E, teraz e, rzucimy sobie trzy sztuki, mamy tego dużo, więc na bogatości. Fajnie się to niesie, naprawdę fajnie się to niesie. Robimy cięcie i może jakiś teścik mocy. Jedna sztuka w piasku, zobaczymy taką e, o, małą moc destrukcji, to nie spodziewam się nic specjalnego, ale zobaczymy, jaką wyrwi dziurę nam zrobi. O, na oko taka dobra piącha. Myślę, że, że nie więcej. E, same petardki naprawdę bardzo fajnie, też fajnie się ta siareczka pali. Taki troszeczkę płomień a la flarka. E, no i strzelają takie dobre, stare korsarzyki z Hestii, więc jedną sztukę jeszcze bonusową na luźno.
A z reszty robimy małe słoneczko. Lecimy z mocą na garnku. Nie spodziewam się tutaj e, nic spektakularnego. Mam nadzieję, że ten garnek chociaż podbije, bo on jest dosyć ciężki na taką petardkę malutką. E, no ale zobaczymy. O! <laughs> Dobry metr był, więc nie ma lipy, no. Nie ma lipy. Małe słoneczko z szakali, e, siarkowców. E, no zobaczymy, jak to sobie pyrknie tutaj razem. Nawet całkiem nieźle. <laughs> Dobra, robimy od razu podsumowanko za gorącego. Petardki bardzo fajne. Ceny e, niestety nie pamiętam, dodam Wam ją w opisie. E, nie uwzględniając ceny, oceniłbym je naprawdę na solidną ósemeczkę. E, fajne nawiązanie do petard e, w starym e, takim retro stylu z siareczką, która fajnie się pali. E, nie mieliśmy tutaj tak naprawdę żadnego faila, każda, każda petardka wypaliła, a z chińskimi wiadomo, bywało kiedyś różnie, więc za całokształt, za podejście dla Superpowera myślę, że w szakalach należy się ósemeczka i taka ocenka ode mnie.